Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, 2 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to czwórka mieczy. Czwórka mieczy to taka karta przypominająca o odpoczynku, być może po trudnym czasie, o konieczności jakby wycofania się. Nie chcę powiedzieć izolacji, ale rzeczywiście wycofania się, szczególnie jeżeli musimy coś przemyśleć, jeżeli musimy coś przetrawić, jeżeli musimy podjąć jakieś decyzje. Ten czas odosobnienia czy osamotnienia będzie czasem podejmowania decyzji, będzie czasem pogłębiania rozumienia. Dzięki temu możemy uzyskać na przykład zrozumienie, że okej, czasami zawieszenie broni to nie jest poddanie się, to po pierwsze. Po drugie, zapewni nam też chwilę wytchnienia, ale też być może uda nam się dojść do jakiegoś porozumienia, do jakiegoś kompromisu. Tak? To jest właśnie bardzo ważne. Dajmy sobie szansę dzisiaj na to, żeby choć na chwilę się odciążyć. Ja zdaję sobie sprawę, że teraz większość z nas jest w takim czy innym odosobnieniu, ale wierzcie mi, kiedy jesteśmy w sytuacji takiej, jakiej jesteśmy, kiedy wszystko jest takie zawirowane, zachmurzone, dzieje się, co się dzieje, to część z nas, która jeszcze pracuje albo jeszcze działa, ma 2-3 razy więcej roboty. Dlatego tym bardziej warto zatroszczyć się o to, żeby dać sobie chwilę odosobnienia, taką ciszę, taki moment skupienia, żeby można było chociaż na chwilę zebrać myśli. To jest naprawdę bardzo ważne i bardzo potrzebne dzisiaj. My jesteśmy w tarocie Mary L. Ja spróbuję to wyostrzyć. Nie wiem, czy to będzie widać. O, teraz widać. Dajmy sobie czas na to. Czwórka mieczy, chociaż tu wygląda trochę inaczej, zaraz do tego dojdziemy. Czwórka mieczy to czas, aby ukierunkować się na to, co jest istotne, ale do tego będzie potrzebne właśnie takie wycofanie się. To jest czas, żeby się właśnie ukierunkować na to, co ważne. Na zachowanie spokoju, takie, ja to nazywam wyśrodkowanie, wycentrowanie, tak, zrównoważenie. To czas, pomijając już, że to wyśrodkowanie da nam chwilę na zrozumienie, ale to jest konieczność właśnie zrozumienia czegoś większego, szerszej perspektywy być może. Tylko tak mamy szansę na oczyszczenie, na duchowe oczyszczenie, na zrozumienie. I tak jak już powiedziałam wcześniej, zawieszenie broni nie musi oznaczać poddawania się. Czasami jest nam to potrzebne, żeby chociażby zatroszczyć się o siebie, tak? Żeby zebrać siły na nowo. Potrzebne jest takie zdroworozsądkowe podejście. Jesteśmy przecież, takie mądre podejście, jesteśmy przecież w żywiole powietrza, w mieczach, a więc wszystkie nasze myśli być może trzeba będzie poukładać. Być może warto będzie sprawdzić nasze otoczenie i ukształtować je w taki sposób, żeby to nas wzmacniało, żeby nas umacniało.
To jest taki właśnie taka chwila, taki dzień, być może nie cały dzień, ale znajdźmy chwilę dzisiaj, żeby znaleźć taki spokój wewnętrzny, takie wewnętrzne skupienie. Tak naprawdę posiadamy naszą wewnętrzną jasność rozumienia, ale żeby pomyślnie zrealizować swoje plany, musimy właśnie się na chwilę wycofać. Jeżeli nie mamy wyklarowanych naszych planów, to proszę zwróć uwagę na to, żeby oczyścić tą przestrzeń, tak? Oczyścić swoje myśli, by nic nie ograniczało nam tego, co jest nam potrzebne, tak? Nie ograniczało naszych działań, naszych myśli, tak? Warto właśnie, czy naszego dobrego samopoczucia chociażby. Warto właśnie w ten sposób pomyśleć. I być może to jest czas, żeby spojrzeć na sprawę i pomyśleć w tak zwanym szerszym kontekście. Zadbać nie tylko o siebie, ale o innych, o planetę być może, tak jak ta karta sugeruje, tak? To jest takie zanieczyszczenie ogromne, tak? Żeby właśnie oczyścić swoje myśli, oczyścić swoje otoczenie. To zdecydowanie może być czas takiego przebudzenia z okresu takiego głębokiego uśpienia. I na przykład nie przejmujmy się tym, że ta czwórka mieczy wygląda inaczej. Symbole zawarte w różnych kartach będą miały dla nas też różne znaczenie w zależności od naszej kultury, czy od naszej lokalizacji, albo od tego, jak zostaliśmy wychowani. Należy zawsze pamiętać, a przynajmniej tak mi się wydaje, że należy zawsze pamiętać, że symbole mają wiele warstw, wiele poziomów, dokładnie tak samo jak my. Dokładnie. Dlatego to, że ta czwórka mieczy wygląda inaczej niż każda inna, to naprawdę dla każdego może też oznaczać dodatkową warstwę, troszeczkę inną. Myślę, że też dobrze jest kopać czasami, w sensie dokopywać się do głębszych znaczeń, do głębszego sensu. Dlatego warto być otwartym na te wszelkie możliwości. Często ta karta może oznaczać dla kogoś o wiele więcej nawet niż dla mnie, czy dla kogoś innego. Tak? O wiele więcej niż obecnie rozumiemy. Lub mało tego, może czasami oznaczać całkowite przeciwieństwo tego, co my myślimy. Niemniej jednak to jest naprawdę czas na to, żeby się wycofać, popatrzeć na sytuację, na sprawy z troszeczkę szerszej perspektywy. Przyjrzeć się temu, jak my działamy. Zapewnić sobie chwilę wytchnienia, szczególnie w tych zwariowanych czasach, kiedy mówię, te osoby, które pracują, no mają poczucie po prostu jednego wielkiego kłębu spraw, bo każdy ma dużo rzeczy do zrobienia, a jak połowy z nas brakuje, no to niestety, no stawiamy się tak, stawiamy się i działamy. Jak zapewnimy sobie chwilę takiego wytchnienia, wycofania się i skoncentrowania naszych myśli, właśnie skoncentrujemy się na tym, co jest dla nas najważniejsze. Pomoże nam to odpocząć po chorobie, pomoże nam to podjąć decyzję, jeżeli na przykład musimy podjąć jakieś działania i zapewni też chwilę odpoczynku, odciążenia, wytchnienia takiego.
Więc żeby nie było to tak, że, bo w wyzwaniu czwórka mieczy to taka cisza przed burzą może być, tak? Jeżeli nie zapewnimy sobie takiego wycofania się na chwilę, to właśnie będzie taka cisza przed burzą. I mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą energię, żeby spróbować skoncentrować swoje myśli. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.